Tytułowe Trzy siostry to Olga, Masza i Irina. Akcja spektaklu rozpoczyna się w dniu urodzin Iriny. Siostry wspominają ojca, generała baterii, który zmarł kilka lat wcześniej, a one wylądowały na prowincji i ciągle marzą o tym, by wrócić do Moskwy. Trzy siostry to debiut reżyserski na deskach Solskiego nowej dyrektor artystycznej Eweliny Pietrowiak, choć trudno było dowiedzieć się coś na temat jej wrażeń z premiery.
Nie wiem, dlatego że nie oglądałam. Znam ten spektakl na pamięć i nie mam zwyczaju oglądania własnych premier, natomiast z tego, co słyszę, aktorzy są z siebie zadowoleni i publiczność ze spektaklu też.
A z... nigdy pani nie ogląda swoich spektakli?
Nie, nie, dlatego że nie, nie widzę w tym specjalnego sensu. No ja to przedstawienie znam bardzo dobrze, nie mogę już w żaden sposób zareagować, nie mam zamiaru omawiać tego z aktorami na bankiecie. Taki mam zwyczaj i nie jestem w tym zwyczaju odosobniona.
Wreszcie coś fajnego takiego, który daje głębię przeżyć. I to jest rzecz, która się na pewno utkwi w pamięci. Próba wprowadzenia muzyki do teatru, śpiewający aktorzy. Sztuka trudna w odbiorze, trudna w wyreżyserowaniu i cisza na sali podczas niektórych kwestii. To mówi samo za siebie, jestem absolutnie zauroczony, a pani Ewelinie Pietrowiak życzymy absolutnie sukcesów. Myślę, że wybór był znakomity. Ta jej premiera z opóźnieniem, z dużymi przeżyciami, zresztą trudnymi dla niej, myślę, że ją umocni i będziemy mieć fantastyczny teatr w Tarnowie.
Rzeczywiście Trzy siostry Czechowa w reżyserii Eweliny Pietrowiak dają do myślenia. Pełno w nich dywagacji na temat miłości, pracy, sensu życia i szczęścia. Szczęścia, którego bardzo rzadko doświadczamy, głównie dlatego, że nasze życie składa się z czekania na nie. Gościnnie na deskach Tarnowskiego Teatru wystąpiła Matylda Damięcka w roli Nataszy. Jak mówi, tremy aż tak dużej nie było.
Na szczęście dzisiaj wszyscy byli bardzo wyluzowani. Rano przyszła cudowna młodzież, której się bardzo obawiałam, a nagle się okazało, że słuchają i nawet jakoś reagują. Więc pozdrawiam tarnowską młodzież też.
Symbolicznie odnowiony teatr w Międzynarodowym Dniu Teatru dyrektorowi przekazał prezydent Tarnowa Ryszard Ścigała.
Natomiast chciałbym przekazać mu akt własności. Tak się składa, że praktycznie z dniem dzisiejszym teatr, jego zespół, dyrekcja staje się właścicielami tego obiektu. Do tej pory obiekt był miejski. W chwili obecnej instytucja kultury, jaką jest teatr, staje się właścicielem tej nieruchomości.
Nie mówię, że miasto będzie się odżegnywało od remontów, inwestycji, natomiast teatr będzie mógł władać nim w pełni. I to jest chyba historyczny moment. Ta instytucja kultury dostaje ten akt przekazania. Panie dyrektorze, na pańskie ręce również z podziękowaniem za cały trud, który był włożony przez pana również w to dzieło twórcze, które wiąże się naszym, nawet z naszą obecnością dzisiaj tutaj. Proszę przyjąć ten teatr, władać nim jak najlepiej, jak najmądrzej. I życzenia, które chciałbym przekazać wszystkim Państwu. Chciałbym życzyć przede wszystkim dobrej, wiernej publiczności, dobrych efektów w nauczaniu tych, którzy oswajają się z teatrem. Chciałbym Państwu życzyć mądrych krytyków oraz hojnych darczyńców. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję ogromnie panu prezydentowi, to ogromny, cieszymy się ogromnie, wiemy, że to też spory obowiązek na nas spoczywa na tym, na tym, żeby ten teatr bardzo dobrze prowadzić, żeby tu przychodziło jak najwięcej widzów.
Julita Majewska, Telewizja.